No nie, zwariuję. Szok, termiczny szok. Dzisiaj przychodzę do Was z takimi tańszymi kredkami. Z racji tego, że ostatnio mieliśmy kredki za prawie tysiąc złotych, tak dzisiaj przychodzę do Was z czymś takim mniejszym, tańszym i właśnie dzisiaj w odcinku pojawiły się kredki od Giotto i to są Mega Tri zestaw dwunastu kolorów. Jak słuchajcie, sprawdzi się taki zestaw, bo to są kredki z tej takiej tańszej półki cenowej i jak wiecie, ja już nieraz udowadniałem na moim kanale, że można właśnie takimi tanimi, fajnymi kredkami stworzyć naprawdę super pracę i przy okazji mieć przy tym komfort pracy. Czy te też się nadadzą i czy z tych też coś będzie i można będzie je zaliczyć właśnie do tej grupy y, tych takich tanich, a dobrych, czy raczej tanie, a badziewne. No zobaczymy. Na początek pokażę Wam przybliżenie tego produktu, a później przejdziemy do speed drawingu, na co Was serdecznie zapraszam. No i co? No i to już <laughs> tyle na wstępie by było. Opakowanie tekturowe z okienkiem, przez które możemy podejrzeć, jak kredki wyglądają. Na froncie widzimy numer oznaczający ilość sztuk w zestawie, nazwę oraz średnicę rdzenia kredki, czyli pięć i pół milimetra. Tył ukazuje nam zdjęcie kredki, opis w siedemnastu językach, w tym i polski, który jest bardzo krótki. Pozwólcie, że przeczytam. Kolorowe kredki trójkątne, super wytrzymały grafit, łatwy do temperowania. Dostajemy też mały próbnik kolorów, które mieszczą się właśnie w tym opakowaniu. Sama kredka prezentuje się bardzo ładnie. Jest trójkątna, w całości pokryta kolorem, więc ze znalezieniem odpowiedniej barwy nie będziemy mieć problemu. Na kredce jest złoty napis marki Fila, nazwa producenta i znowu oznaczenie o grubości rdzenia. Sam rdzeń wynosi, tak jak wspomniałem wcześniej, pięć i pół milimetra, natomiast cała kredka ma średnicę dziewięć milimetrów, więc tutaj przyda się temperówka z większym otworem. Kolory są żywe i mocne, takie dziecięce można powiedzieć. Nic dziwnego, ponieważ te kredki są właśnie stworzone z myślą o najmłodszych. Jak możecie zobaczyć, próbnik wykonałem na papierze o gramaturze dwieście, lecz przejście kolorystyczne jest wykonane już na innych papierach. Chciałem sprawdzić, jak kredki sprawdzają się na gramaturowym papierze, w tym przypadku Daily Rowni dwieście gramów, a jak na gładkim, czyli S M L T Bristol. Czy jest różnica? Jak dla mnie minimalna.
Różnica, ale nie w łączeniu się ze sobą kolorów, a w nakładaniu ich na kartkę. Na gramaturowym papierze kredki zachowują się trochę topornie. Nałożymy trzy warstwy i na tym koniec. Natomiast na gładkim możemy nałożyć nawet pięć warstw na siebie, ale kredka, jak zapewnia producent, posiada bardzo miękką konsystencję. I tutaj się zatrzymam na moment. Te kredki są dla mnie zagadką. Rysik jest twardy, ale kiedy ich używamy, czujemy miękkość. Lecz taką miękkość z dodatkiem jakby tłustości. Jakby to było w nich tak mega, mega dużo oleju albo wosku? Ciężko powiedzieć. Momentami miałem wrażenie, jakbym używał jakiejś super mega świecówki, a zarazem ta świecówka byłaby pokryta ogromną ilością wosku albo jakiejś parafiny. No kurczę, serio, naprawdę nie wiem. No i noszą nazwę Giotto Mega Tri i faktycznie są dla mnie mega zagadką. Wybrałem sobie blok A cztery od Daily Rowney dwieście dwadzieścia gramów na metr kwadratowy smooth. Pierwszym krokiem, który jest myślę najważniejszy, to zatemperowanie kredek na ostry szpic. I na dzień dobry, że tak powiem, spotkała mnie niemiła niespodzianka. Jedna kredka, a dokładniej błękitna, była uszkodzona i rozleciała mi się podczas ostrzenia. Czy to wina transportu, czy taka wyszła z fabryki, nie wiem. Ale naprawdę doznałem szoku. I trochę mi jest szkoda, bo ja nie lubię niszczyć rzeczy, ale tutaj no nie zrobiłem tego przecież celowo, prawda? Ale mimo wszystko postanowiłem, że i takiej użyję. Trochę delikatniej, ale użyję. Przystąpiłem więc do kolorowania. Wybrałem sobie zielenie, żółć, pomarańcz i czerń. I jakież było moje zdziwienie, kiedy te kredki zaczęły się dziwnie zachowywać. Robiąc próbniki, wydawało mi się, że lepiej wypadają na gładkim papierze. Minimalnie lepiej, ale jednak. Więc dlatego wziąłem ten papier dwieście dwadzieścia, bo to jeden z moich ulubionych, no i gładki przede wszystkim. Co mam na myśli, mówiąc kredki zaczęły się dziwnie zachowywać? Ano to, że tymi kredkami pracowało mi się naprawdę topornie i to bardzo topornie. Niby miękkość jest, no taka średnia powiedziałbym, ale znośna, ale kredki przy naciśnięciu mocniej stawiają opór. No okej, przy nacisku niektóre kredki nie chcą współpracować, wiem to, ponieważ testowałem już ich naprawdę sporo, więc postanowiłem zrobić to delikatnie i warstwami. I nie uwierzycie, no będziecie w mega szoku, to jest po prostu no nie do uwierzenia. Włoch płakał, jak te kredki oddawał. Wiecie, co się stało? Nic się nie stało, one nadal zachowywały się tak samo, a nawet gorzej, bo się plamy zaczęły robić. Myślę sobie, no nie, zwariuję. Szok, termiczny szok, drgawki i piana na mordzie z tych nerwów. Mówiłem wam wcześniej, że nie potrafię zidentyfikować tej konsystencji i myślę, że to przez to te kredki tak się zachowują.
Pigmentacja ich jest serio wyrazista i dobra, tutaj zastrzeżeń nie mam, ale no niestety to nie wystarczy, aby kredki były dobre. Pigmentacja to nie jest wszystko. Musimy jeszcze mieć komfort pracy, a tutaj tego zabrakło. Ostatnio wam mówiłem, że trzeba kolorować w jedną stronę. I tak jest, tutaj się moje zdanie nie zmieniło, lecz możecie zauważyć, że w tej pracy zrobiłem wyjątek. Napierniczałem tymi kredkami w różne strony świata, bo musiałem kombinować, aby równo, w miarę równo pokryć kartkę papieru. Kiedy kolorowałem tak jak należy, to działy się cuda na kiju. Masa plam, dziwnych krech, no masakra jakaś. W zestawie nie ma białej kredki i chciałem troszkę rozjaśnić pewne partie pracy, stąd jak widzicie pomagam sobie polikolorem od Koh-i-Noora, który nawet współpracował z tymi kredkami. Co prawda bardziej jako blender, bo biała z tego zestawu jest słabiutka. Cieszę się, że wybrałem tu prosty rysunek, bo gdybym miał wrysować coś bardziej obszernego, to zwariowałbym chyba. Nie jest y, też to praca super realistyczna i taka na pewno by nie była, bo kolorystyka jest nienaturalna, ostra i dziecięca taka. Kredki ze sobą się łączyć nie chciały, a jak już to robiły, to tworzyły się plamy, więc było serio ciężko. Dziwię się, bo Giotto zaskakiwało mnie mega pozytywnie swoimi produktami, a tu takie coś. Te kredki wyglądają naprawdę bardzo ładnie i te złote napisy, no super, ale nie o to, yy, nie za bardzo o to w kredkach chodzi. I wiem, wiem, że to kredki dla dzieci i nie powinienem od nich wymagać nie wiadomo czego, lecz nieraz udowadniałem, że i takimi kredkami możemy wykonać świetne prace. No o tych tego nie mogę powiedzieć. Te kredki, fakt, dałbym dzieciom, ale takim pięcioletnim, które bazgrałyby sobie jakieś tam, wiecie, kreski, plamy, tworzyły taką abstrakcję dziecięcą, taką, co to żaden rodzic nie potrafi rozróżnić, czy to słoń, czy żyrafa, a na końcu i tak się okazuje, że to nie było zwierzę, a na przykład samolot. Dobra, mimo tego wszystkiego skończyłem tą gąsienicę, na koniec dodałem szczegóły białym żelopisem od Sakury i dorysowałem włoski automatycznym ołówkiem. Sami ocencie, zostawcie komentarz, czy tam łapkę w górę. My widzimy się niebawem, trzymajcie się, jelo. Jezus Maria, jeszcze kilka takich zestawów dziecięcych ja normalnie zwyczajnie dostanę na głowę, naprawdę. Y, y. To się nagrywa? O kurde. Do widzenia!